Cześć, z tej strony Michał. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać 10 sposobów na to, jak efektywnie wykorzystać czas kwarantanny. Zaczynajmy. Punkt pierwszy. Zrób sobie listę rzeczy i wszystkich zadań, które masz do wykonania. Czyli napisz sobie w notatniku, w zeszycie, gdziekolwiek, gdzie Ci wygodniej. Wszystkie zadania, te zarówno ze szkoły, jak i te takie przyjemne rzeczy, które musisz po prostu wykonać w tym czasie, albo które przydałoby się wykonać. I po kolei sobie je odhaczaj, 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 aż w końcu nie będziesz miał żadnego. To jest właśnie taki bardzo fajny sposób na to, żeby widzieć po prostu, co się robi i co nam jeszcze zostało do zrobienia. To jest sposób taki, żeby po prostu być bardziej produktywnym. Punkt drugi. Zadbaj o relacje z bliskimi. Ile masz czasu w ciągu roku szkolnego, żeby pogadać z mamą, pogadać z tatą, pograć z rodzeństwem coś się pobawić? No, prawie tego czasu nie ma. Ja jak przyjeżdżam do domu w roku szkolnym, to jem, robię lekcje, coś trenuję i idę spać od razu. I tak jest dzień w dzień. Nie ma na to w ogóle czasu. Więc dlatego o to teraz zadbaj. Punkt trzeci. Popracuj nad swoją formą fizyczną i trochę się poruszaj. To nie tylko dlatego, że zaczęła się już wiosna i zaraz będzie lato, trzeba fajnie wyglądać na zdjęciach, trzeba być dociętym, mieć sześciopak i tak dalej, i tak dalej. Ale trenuj dla swojego zdrowia. Krótka aktywność naprawdę poprawi Twoją odporność i poprawi Twoje samopoczucie, co już naprawdę robi dużą, dużą różnicę. Więc pospaceruj z psem, poodkurzaj, polataj z miotłą, pobiegaj, porób pompki, wymyśl coś po prostu, bądź kreatywny. Rozwijaj się w swoich zainteresowaniach. Masz jakieś hobby, a brakuje Ci na nie czasu w ciągu roku szkolnego? No to jest idealny czas, żeby coś porobić z tym, żeby coś porozwijać się, ulepszyć to, dowiedzieć się czegoś nowego, wykorzystaj to. Punkt piąty. Edukuj się. I nie mam na myśli edukację szkolną, chociaż tak, też jestem zasypywany tymi wszystkimi learningami, kartami wypracowań, kartami pracy oczywiście, wypracowaniami i tak dalej, i tak dalej, więc już naprawdę też mi jest niedobrze, bo wydaje mi się, że robię więcej niż w ciągu roku szkolnego. Ale nie o to mi chodzi, nie chodzi mi o szkolną edukację, tylko chodzi mi o edukację taką, o edukację w tych tematach, które Cię interesują po prostu. Dajmy na to, interesujesz się dietetyką, to poczytaj coś o dietetyce. Interesujesz się aktorstwem, no to poszukaj w internecie jakichś fajnych filmów, poszukaj jakichś historii aktorek, aktorów i tak dalej, i tak dalej. Porozwijaj się w tym temacie, a zobaczysz, że ta edukacja jest 100 razy lepsza i daje Ci 100 razy lepsze efekty niż ta szkolna edukacja. Bo ta edukacja Ci naprawdę sprawia przyjemność. A jeśli nie masz swojej pasji, to co wtedy zrobić? I tu idziemy do punktu szóstego. Punkt szósty. Odkrywaj nowe rzeczy. Co mam na myśli w odkrywaniu nowych rzeczy? Jeśli nie masz swojej pasji, to masz teraz idealną okazję, żeby ją znaleźć. Oczywiście bez żadnej presji. No może nie idealna okazja, bo nie możesz wychodzić z domu. Ale możesz poszperać w internecie, możesz poczytać jakieś ciekawe książki na tematy, które uważasz za ciekawe albo cię nurtują. No poczytaj o tym, może ci coś faktycznie zainteresuje, może znajdziesz w końcu tą swoją pasję.
Porozmawiać z nowymi ludźmi przez Messengera, przez Instagrama, jakieś wykłady na TEDzie inspirujące, na przykład o globalnym ociepleniu, o sztuce beatboxu i tak dalej, i tak dalej. Tam jest naprawdę milion tych tematów, więc jest duże prawdopodobieństwo, że któryś się zainteresuje. Punkt 7. Poucz się języków. Ba wszyscy zdajemy sobie sprawę, jak teraz to jest ważne w tym XXI wieku, więc mamy teraz świetną okazję, więc dlaczego by tego nie wykorzystać? Zakładając, że wrócimy do szkoły 13 kwietnia, abyśmy się uczyli 20 słówek dziennie, od jutra, czyli od 23 marca, to mam 21 dni. 21 dni razy 20, 420. 420 słówek. Robi wrażenie czy nie robi? No chyba może to zrobić różnicę na przestrzeni całego roku, no bo ile się nauczyłeś w ciągu roku, nie? Punkt 8. Czytaj książki. Nie od dzisiaj wiadomo, że książki są skarbnicą wiedzy i przynoszą masę, masę pozytywnych korzyści. Ale teraz sam sobie odpowiedz na pytanie, ile tych książek czytasz w ciągu roku. Zadowolony jesteś z tego wyniku? Moim celem jest teraz przeczytanie 70 książek, bo wiem, jakie one niosą ze sobą wartości i jak bardzo ważne są po prostu dla mnie i dla mojego rozwoju i tak dalej, i tak dalej. Więc dlatego nie muszą to być książki rozwojowe oczywiście, nie czytaj to, co ci się podoba. Może ci się spodoba jakiś kryminał, jakaś książka historyczna, cokolwiek ci się podoba, bo w ciągu roku szkolnego nie ma na to zazwyczaj czasu po prostu, tego czasu bardzo mało. Punkt 8. Medytuj. Zaskoczyłem was trochę tym tytułem? W każdym razie nie bójcie się. Zależy mi na tym, żebyście po prostu trochę odpoczęli, zrelaksowali się, bo w roku szkolnym jest masa, masa informacji, jest, no trudno jest czasami przetrwać. Więc dlatego uspokójcie się trochę, najlepiej przed śniadankiem weźcie sobie matę, pójdźcie na balkon, pójdźcie na trawnik, pójdźcie, albo nawet w łóżku to zróbcie. Skupcie się na swoim oddechu i starajcie się nie myśleć. Zobaczycie, że to nie jest wcale takie proste, że nasz umysł cały czas te myśli jakby napływają do naszego umysłu, ale skupcie się na tym, żeby w ogóle o niczym nie myśleć. I relaksujcie się, skupcie się na swoim oddechu, wdychajcie powietrze, wydychajcie powietrze, tak ciągle i tak ciągle i zobaczycie później 15 minut, 20 minut i zobaczycie, jak będziecie zrelaksowani i jak będziecie optymistycznie nastawieni do całego dnia. Dlatego ja polecam to robić rano, bo to po prostu daje masę, masę energii. Polecam wam to wszystkim. Punkt 10, już ostatni. Zastanów się nad swoim życiem. No teraz już schodzimy głęboko trochę, ale znowu się nie bójcie, bo nie chodzi mi o to, żebyście jakieś tam filozofię uprawiali czy coś w tym rodzaju. Tylko po prostu zastanówcie się, dokąd wasze życie zmierza, jakie macie swoje cele, czy realizujecie te cele, czy spełniacie swoje marzenia, czy wasz czas jest dobrze zagospodarowany, co robicie źle, co robicie dobrze, co się wam nie podoba, co powinniście ulepszyć. Zadawajcie sobie takie pytania i spróbujcie znaleźć na nie odpowiedzi. To jest właśnie takie zastanowienie się nad swoim życiem, czy to idzie tak naprawdę w dobrą stronę.
Gdybym właśnie takie pytanie zadał sobie 3 lata temu, 2 lata temu, rok temu, to teraz bym tu nie stał przed wami i nie miałbym napisanej książki ani założonego wydawnictwa. Nie było by najmniejszych szans. Właśnie odpowiadanie sobie na pytania takie bardzo osobiste, na własny temat, na temat swojego życia, to stanowi różnicę, naprawdę. Zróbcie to, a zobaczycie, jak wasze życie pójdzie do przodu. Dzięki, że dotrwaliście do końca mojego filmu. Mam nadzieję, że te 10 sposobów na efektywne wykorzystanie waszego czasu podczas kwarantanny się przyda i zastosujecie to. Cześć, trzymajcie się.